Widzicie to? To jest bardzo dużo trawy. Płot, który zrobiliśmy na szybko, bo nam paparazzi robiło zdjęcia przez płot, więc musieliśmy się odgrodzić. I ogólnie nic tu nie ma, ale mam już wizualizację, mam już cały projekt, mam już cały plan. Od sierpnia wjeżdżamy tutaj, będziemy wszystko, wszystko przekopywać, bo ja chcę jednak trawę w rolce. Ta trawa jest beznadziejna, ja nie wiem, co to za trawa. Kupiliśmy dom, już tak było, ale ona jest taka, że nawet psy nie chcą tu wychodzić, rozumiecie? Musimy wyjść za płot, żeby one weszły, bo tutaj kuje, mnie też zresztą kuje, też bym po tym nie chciała chodzić. I co? Będzie domek. Więc ja teraz w ten weekend zajmę się szukaniem wszystkich firm, bo koniecznie chcę ten domek modułowy. Tam Alek musi mieć swoje studio, więc taki 50 metrów domek. I tutaj właśnie, gdzie stoję, tego też nie będzie, bo ja tu chcę. Rezygnujemy z basenu, to jest bez sensu z tą pogodą, <laughs> tym bardziej. Wolę polecieć sobie gdzieś półtorej godziny stąd, dwie max i mieć pogodę, niż, wiecie, zakrywać basen na większość miesięcy. Ale będzie jacuzzi, jacuzzi też już mamy wybrane. Szklarnia, szklarnię muszę poszukać, bo muszę mieć dużą szklarnię. A te wszystkie są takie małe. Ale chcę, żeby była czarna, bo mamy czarne wszystko, czarne okna i tak dalej. No i domek dla Leosia. Chcę, żeby Leoś miał taki zajebisty, super sweet domek. Większość osób pisze pod postem, żebym nie rezygnowała z basenu, bo teraz są takie opcje, że woda podgrzewana i tak dalej. Moi drodzy, ja to wszystko wiem. Młody się śliną zachłysnął. Ja to wszystko wiem. Wiem, że można zakrywać, że to i tamto. Ja nie wiem, może wy tak macie, ale ja tak nie mam. Ja nie mogę wejść do basenu, jak na zewnątrz nie jest ciepło. To znaczy, mnie nie obchodzi ciepła woda w basenie, ja mam na odwrót. Ja chcę mieć chłodną wodę w basenie, ale żeby był upał, żeby wskoczyć i się schłodzić. A za mało jest takich dni dla mnie w Polsce, kiedy jest taki upał, że o Jezus, nie mogę wytrzymać, ale bym wskoczyła do zimnej wody. A baseny nie są tanie. To jest cholernie droga inwestycja i tak się zastanawiałam i przekalkulowałam, że wolę mieć domek za granicą, jakąś bazę fajną i te pieniądze, które wydać. I wolę mieć kasę za ten basen Z bajerami typu zakrywany, podgrzewany, że panele się ruszają, nie wiadomo co, no to słuchajcie, to jest takie dwie stówki minimum. Ja wolę te dwie stówki przeznaczyć na wkład własny i mieć na przykład bazę w Grecji. I tam na przykład mieć lampę całe lato. Jakby na razie nie. A jak będę chciała basen, jak będzie naprawdę raj w Polsce, to sprzedamy kiedyś ten dom, kupi się nowy, zrobi się basen albo z basenem, nie wiem. Na razie uważam, że przeżyję bez tego basenu. Wolę mieć naprawdę super szklarnię, super jacuzzi, super ogródek, ten domek gościnny. On też taki tani nie będzie, więc jakby są plany. Przy okazji, jak już robię zmiany w pokoju Leosia, to też pod jego nieuwagą <laughs> zabrałam mu sporo zabawek. Niektóre zabawki po prostu takie, których nie używał, bo były pochowane. Niektóre, które używał, ale są w świetnym stanie i już jest za duży na nie. Dajmy innemu bobasowi skorzystać. Więc zrobiłam parę paczek i Was też serdecznie zachęcam. Pamiętajcie o domach samotnych matek i o innych ośrodkach. Oni naprawdę potrzebują pomocy. Ja regularnie zawożę tam rzeczy swoje, jak potrzebowałam, nie wiem, jakieś wkładki, staniki, takie świeże, wiecie, w dobrym stanie albo nieużywane. Bardzo dużo pieluchy, więc teraz Leo się zwiększy, więc teraz zawiozę zabawki. Więc pamiętajcie o takich lokalnych ośrodkach, które potrzebują pomocy. Ja wiem, że fajnie jest sprzedać rzeczy i wszyscy wrzucają wszystko na Vinted. Też rozumiem sytuację, że nie każdy może sobie pozwolić na to, żeby tak oddawać. Ale jak jedną rzecz oddacie, to naprawdę zobaczycie, jak się lepiej poczujecie z tym na serduszku. Ja też młodego będę uczyć na pewno od małego, żeby się dzielić. Ale to on ma w ogóle we krwi. To jest w ogóle niesamowite, bo Leoś jak coś ma i powiem, dasz mamie, to on przychodzi i mi daje. Więc on się dzielić umie, ale ja będę chciała go nauczyć, żeby potrafił się dzielić z innymi dziećmi. Żeby nie był takim chytrym dzidziusiem, tylko żeby się dzielił. Ale to już ma. Nawet jak teraz byliśmy na wakacjach, to był taki chłopczyk Mateo i Mateo miał piłkę i Mateo dał Leosiowi. I Leoś się bawił, Mateo zaczął tam tak troszeczkę marudzić, to Leoś mu oddał tą piłkę i to było przeurocze, złapało mnie za serducho. A propos dzielenia się, to właśnie dostaję wszystkie misie, tak? Jeszcze jakiś jest dla mnie? Jest tam jeszcze jakiś miś dla mamy? Jest. Tak? O, dziękuję.